Cudownie jest Wam towarzyszyć na każdym etapie terapii, a szczególnie w takich sytuacjach, kiedy kobieta odkrywa, powiem kobieta, bo akurat <laughs> jestem stricte po sesji z kobietą, ale to samo się dzieje przy pracy z mężczyzną, kiedy kobieta odkrywa, z jakiego powodu sama jest dla siebie dzisiaj tak bardzo krytyczna, dlaczego tak sama siebie unieważnia, kiedy widzi tą właśnie korelację z tym, jak podchodzili do niej jej bliscy w przeszłości. I po to jest nam potrzebne sięgnięcie do przeszłości. Ale jeszcze piękniejsze jest to, kiedy dzisiaj może doświadczyć tak w ciele takiego zainteresowania i ukochania samej siebie, że dziś ona jako dorosła może popatrzeć na tą swoją wewnętrzną małą dziewczynkę i powiedzieć: hej, ja Ciebie widzę, dzisiaj jesteś dla mnie ważna, ja dzisiaj chcę się Tobą zająć, uważnić Cię i słuchać Twoich potrzeb. Z reguły płyną łzy, jest duże wzruszenie i ogromna miłość do samej siebie. To jest cudowne, kiedy mogę Wam w tym towarzyszyć. I to daje siłę i energię do działania i do pokochania siebie, do właśnie postawienia siebie w bardzo ważnym miejscu, w miejscu, które mówi: jesteś ważna, jesteś wyjątkowa, jesteś wartościowa. Tu się zaczyna pierwszy krok do ukochania siebie. Dziękuję za każdy moment, w którym mogę Wam tym towarzyszyć.